Witam kochani, dzisiaj jest trzeci dzień marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ruda Śląska. Takie przyszły mi myślę, bo myślenie właśnie, bo Mateusz dziesięć osiem, że mamy wskrzeszać umarłych i wyganiać demony. Wyganiajcie demony. I tak idę sobie, tak myślę. Przecież Chrystus wyganiał demony, ale co, faryzeusze uczeni w piśmie nie ma, nie mieli demonów w sobie. Przecież oni prześladowali Chrystusa. I Chrystus nie mógł wyrzucić demony z faryzeuszy, z uczonych pisma, uczonych w prawdzie. Jak to jest? No oni mieli wiedzę, czy demony, czy diabeł zna pisma i faryzeusze też znali. Czyli to byli bardzo, bardzo, ale bardzo inteligentne demony, którzy no nie wierzyli w Chrystusa, że On jest Synem Bożym. I jak ktoś nie wierzy właśnie, że ja jestem Synem Bożym, to ja nie mogę wyrzucić demonów. Tak samo dzisiaj jest. Dzisiaj też tak jest właśnie, że oni nie wierzą, ja nie mogę demonów wyrzucić z tych, z tych świadków Jehowy, bo są odczytani, inteligentni z szkoła Gilad. I tak chyba zrozumiałem to wszystko na dzisiejszy dzień. No i mają tego swego bałwana, czyli cielca na pustyni, duchowej pustyni. No bo później jak uwierzą jednak, że ja jestem Synem Bożym, Rzymian osiem dziewiętnaście, zrodzony jako Syn Boży, zrodzenie Synów Bożych. No. Zoom powiększyłem, tak, stoją. Jakuba jeden osiemnaście, gdy zechciał, zrodził nas przez słowo prawdy. Chrystus jest prawdą, która wyzwala z niewoli grzechu. Jana osiem trzydzieści sześć. Jeśli uwierzycie, że ja jestem, nagrywasz mnie?
Tak nagrywam.
To dobrze. Jeśli uwierzycie, że ja jestem, prawdziwie wolni będziecie, ale do tych...
Ile osób to ogląda?
To jest filmik, wiesz, tu uciekli teraz, chciałem ich nagrać. Świadków Jehowy. No jeśli wtedy, on mówi, jeśli uwierzycie, że ja jestem, do tych Żydów, co uwierzyli w Niego jako Jego uczniowie. Poznacie prawdę i prawda was wyzwoli, czyli prawda Chrystusa wyzwala z kłamstwa śmierci diabła, bo diabeł kłamstwem uśmierca ludzi, zrobił to z Ewą i Ewa dała kłamstwo, czy nieposłuszeństwo, bo wzięła zakazany owoc, uwierzyła, że nie umrze, czy uwierzyła w kłamstwo, bo wiedziała, że umrze, a diabeł mówi, na pewno nie umrzesz. I teraz świadkowie wmówili sobie, że ci, co są świadkami Jehowy, przeżyją Armagedon, a wszystkich niegodziwców Jehowa unicestwi. W Armagedonie, wojna Armagedon, że usunie, nie, spojrzysz na jego miejsce, już nie będzie niegodziwego. Tam psalm jest napisane, nie? Ale u Boga jeden dzień jak tysiąc lat i oni zmieszali stary z nowym, bo w Starym Testamencie Jahwe to jest Chrystus. To jest bardzo prosto rozeznać, bo cała Biblia, Słowo Boże, sześćdziesiąt sześć ksiąg mówi o Chrystusie, o Królestwie, bo tematem Biblii Pisma Świętego jest Królestwo Boże, a Królestwo to jest sprawiedliwość, prawda, miłość, doskonałość, nieśmiertelność. Rzymian czternaście siedemnaście. Królestwo Boże to nie jedzenie i picie, nie widzialna organizacja, nie samochody, nie stołki, nie władza, nie faryzejska obłuda na miłość, stołki władza od diabła właśnie, że znają pisma, ale właśnie jakby znali pisma, podcho- ja podchodzę, oni mi zadają pytanie, albo odpowiadają na pytanie dlaczego. Bo Mateusz, Łukasza dwadzieścia jeden piętnaście, Chrystus dał mi mądrość, a Jehowa nie dał im mądrości. Bo mądrość oni mają ze świata, tak samo jak apostoł Paweł, czyli Szaweł, studiował Gamaliela i ta mądrość ze świata nie miała, no nie dorastała do pięt mądrości Chrystusowej. Jakuba trzeci rozdział jest właśnie dwa rodzaje mądrości. Mądrość ta, co z góry zstępuje od Ojca Światłości, czyli od Chrystusa. Łukasza dwadzieścia jeden, piętnaście do dwadzieścia osiem, głowa do, do góry dla tych, co osiągną, yy, zrozumieją tą mądrość Chrystusową. To jako wybrane anioły, nie pioniery, co uciekli z tym sto-, stojaczkiem, bo oni literę prawa wypełniają literę prawa, Mateusz dwadzieścia cztery, czternaście, na świadectwo przyjdzie koniec oczywiście na, na świadku, bo wtedy zobaczą Chrystusa i będą musieli budować na nowo właśnie wiarę na Chrystusie, na skale. Jak będą chcieli żyć w raju, który właśnie głoszą, że będzie, bo y, faryzeusze też czekali na przyjście Mesjasza, ale oni sobie tak umyślili, że Mesjasz przyjdzie, okupanta rzymskiego zniszczy, usunie, unicestwi i oni będą, będą se żyli w, cie, w cielesno, cielesnej wolności, tak, w grzechach, w Sodomie i Gomorze. No bo my musimy walczyć z grzesznym naszym ciałem, jak apostoł Paweł Szaweł, list do Rzymian, siódmy rozdział, że chciał dobrze, a źle mu wychodziło. Czyli ja też walczę z, z tym myślami, z tym złem i też, żeby zwalczać te zło dobrem, dobre uczynki, albo jak idziemy do służby głosić Króla Chrystusa, Jego Królestwo, bo On jest tym Królem, bo mamy głosić Chrystusa, a nie Jehowę, no to wtedy widzimy, że jak katolicy się zachowują, jak świadkowie Jehowy, jak ksiądz, jak adwentyści, jak baptyści, przecież tej religię Chrystus ich nie ustanowił, tak samo jak faryzeuszy, saduceuszy, oni sami już się ustanowili, ponazywali się, określili się. Jak Chrystus przyszedł jako Syn Boży na inspekcję, zamiast przyjąć Go, ugościć, uwierzyć w Niego i być Mu posłusznym, zrozumieć lekcję nauczania o zbawieniu, o co tu chodzi. No to tylko nieliczni Izraelici, na jedenastu, tak, na palcach, bo bez Judasza diabeł, Judasz oszczerca, a nawet Piotrek po, po zmartwychwstaniu poszedł łowić ryby, czyli nie kwapił się do służby, żeby teraz gdzie ja idę, tam pójść nie możesz, później pójdziesz, czyli miała być służba. No i oni zaprawdę wyginęli po prostu śmiercią męczeńską, bo nie bójcie się tych, co zabiją ciało, tylko ducha. Dlaczego świadkowie Jehowy boją się tego ducha prawdy, którego Chrystus y, przeze mnie przemawia? No bo są właśnie tymi faryzeuszami, I nie potrafią właśnie, mają tą wiedzę od Pana Diabła Jehowy, nie potrafią sprostać tym, jak Dzieje Apostolskie siódmy rozdział, jak Szczepan właśnie też opowiadał fajnie historię Izraela i zatykali uszy, bo Chrystus im powiedział, Mateusz dwudziesty szósty rozdział, że odtąd nie ujrzycie, aż powiecie, że Syna Bożego tam człowieczego wpisali na obłokach. No i wtedy właśnie ten, wtedy, że on go widział, Szczepan kamieniowali właśnie. I dlatego zatykali uszy. Tak, także można widzieć słowem prawdy oczyma serca. Efezjan pierwszy rozdział, osiemnasty werset i Mateusza piąty rozdział, ósmy werset, że czystego serca ujrzą Boga. Czyli kto chce zobaczyć, musi mieć serce czyste, nie z kamienia i wtedy Chrystus zamieszka w sercu przez swoje dziesięć przykazań, prawo miłości. Hebrajczyków ósmy rozdział od osiem do dwunastu. I jak będą wszyscy już w miłości, wiara, nadzieja, miłość Chrystusa będzie trwała na wieki. Jana, Jana dziesięć szesnaście w jednym pasterzu, czyli nie w religii, tylko w jednym nauczycielu, bo jak jest jeden nauczyciel, to wszyscy tak będą myśleć, jak ten nauczyciel mi przekazał te prawdy, a jego prawda wyzwala. Dlatego bądźcie prawdziwymi uczniami i aniołami, i synami, córkami w Ojcu naszym Chrystusie Królu Emanuelu. Błogosławię.